Powinien.
Klasa druga D gimnazjum powinna mieć teraz lekcję języka polskiego, ale ich nauczycielka rozchorowała się. W ramach zastępstwa nauczyciel fizyki Andrzej Lesicki postanowił porozmawiać z gimnazjalistami o zawodach, które nastolatkowie mogliby w przyszłości wykonywać.
Mogliby zostać youtuberami.
Mógł robić cokolwiek, byle nie to, co moi starzy.
Chciałeś powiedzieć rodzice, tak? A czym zajmują się twoi rodzice?
Mama ma OnlyFansa, a mój ojciec jest youtuberem pedofilem.
Ojciec hoduje gołębie. To jest totalna żenada.
Gołębiarz? Alfred Miłosz?
To, co moja mama, ona pracuje w Instytucie Fizyki. Robi jakieś badania, eksperymenty.
Wygląda trochę jak Mike Ehrmantraut.
Mama pracuje w Instytucie Fizyki, tak? A ty jesteś Bilska.
Tak.
A twoja mama jak ma na imię?
Renata Bilska.
Renata Bilska. Ale chociaż studiowałem z twoją mamą. No? Tak, nawet mieliśmy pisać razem pracę magisterską, słuchaj, tylko dziekan się nie zgodził ze względu na jakieś takie formalne sprawy. Wiesz co? Powiedz twojej mamie, żeby zadzwoniła do szkoły, dobrze umówimy się.
Powiedz twojej mamie, ty kurwo, to nie jest twoje dziecko, rozumiesz?
I zaproszę was na jakiś obiad, taki jak kiedyś, ala zakochany pies.
Co? Imagine na obiad do nauczyciela fizyki.
NAUCZYCIEL nie miał kontaktu z mamą Jadzi od czasu zakończenia studiów. Nie wie, że nastolatka wychowuje się bez ojca. Koledzy, słysząc o znajomości nauczyciela,
O, ciekawe, co sobie pomyśleli. Lesicki jest alimenciarzem. Tak mało płacą w szkołach, że Lesicki nie ma na alimenty dla córki.
chcą to wykorzystać i dokuczyć koleżance.
Prawda, twoja stara była z Lesiem.
A twoja stara nie ma dzieci.
To jest najgorszy tekst typu twoja stara, jaki kiedykolwiek usłyszałem.
A może Lesio to rzeczywiście twój stary?
Co?
No, w sumie to nosy mają identyczne.
No, jakby tak dobrze zmierzyć, to...
Spadajcie stąd, to jest łazienka dla dziewczyn.
Spokojnie,
Prawda boli najbardziej.
Oni są nienormalni.
No, ale co do nosa, to mają rację.
Ty też?
Nie denerwuj się, pomyśl, przecież nie masz taty.
Mój tata nie żyje.
Właśnie żyje. Zmienił nazwisko na Lesicki i uczy w szkole.
Może wciskać ci kit, a tak naprawdę to Lesiu jest twoim ojcem.
Moja mama nie kłamie. Jak Maszczak mówi, to spada.
Zdejmij pończochy. Jednak ten nosek porównuje, jednak porównuje, jednak pojawił się cień wątpliwości.
Następnego dnia Jadzie do szkoły odwozi mama. Kobieta okłamuje córkę, że jej tata nie żyje. Wstydzi się jej powiedzieć, że zaszła w ciążę z przypadkowo poznanym na dyskotece mężczyzną.
O, pierwszy raz narrator mówi nam coś, czego ja nie wiem. I co, i wpadła z Lesickim, Lesiem.
Dlaczego nie mam żadnego zdjęcia z tatą?
Przecież tyle razy na ten temat już rozmawiałyśmy. Jak się urodziłaś, tata był na stypendium, potem był ten straszny wypadek, jak wracał.
Sfabrykował swoją śmierć, aby nie płacić alimentów i zmienił nazwisko na Lesicki.
Prawda jest taka, że nie wiem, kto jest ojcem Jadzi. Poznałam go na dyskotece, wypiłam trochę alkoholu i stało się.
Nie wiem, niech ona mu powie, że podejrzewa, że Ten Lesicki jest ojcem, to no alimenty go naciągną. Jeszcze może coś się uda w sądzie zrobić.
Jadzia!
O, dzień dobry.
Co tam, co mamy?
Nos, Jadźka, nos.
Nos i oczy są identyczne.
Przestańcie!
Pozdrowiłaś mamę, tak jak prosiłem?
Andrzej Lesicki nie ma pojęcia, że koledzy dokuczają Jadzi, że nauczyciel jest jej ojcem.
No czy on jest głuchy? On nie usłyszał tego Jadzia, nosek, nosek. Jezu, jak oni przyjebani są. Oni tacy spizgani są z daleka. On jak trollface wygląda. Trollface'a zrobił dosłownie.
Klasa druga D gimnazjum ma lekcję biologii. Gimnazjaliści zapoznają się właśnie z genetyką, czyli nauką o dziedziczności. Dla kolegów Jadzi to kolejny pretekst, żeby jej dokuczać.
Leworęczność i praworęczność to są cechy dziedziczne.
Jadźka jest praworęczna, w prawej trzyma długopis. Ciekawe, czy Lesiu też.
No, też jakiś losowy dziad to jest praworęczny, też musi być moim ojcem.
Posłuchajcie, podobnie jest z ułożeniem dłoni, na przykład tak jak do modlitwy.
Chciałem po prostu coś głupiego zrobić, ale nie, bo mnie pozwą o obrazę uczuć religijnych.
Jakie cechy są jeszcze dziedziczne?
Spierdolenie. Alkoholizm? Można odziedziczyć alkoholizm? Ej, ciekawe, czy można zaburzenia upodobań seksualnych dziedziczyć po kimś, na przykład pedofilię.
I oczy.
Brawo, kolor oczu jest dziedziczny, tak samo jak kształt uszu i nosa.
Lesicka, masz przerąbane.
Ja przepraszam bardzo, ale co to za żarty?
A to nie słyszała pani, że Lesiu jest ojcem Jadzi?
Dla ciebie pan Lesiu, gówniarzu.
Pana Lesickiego, jeżeli już. A poza tym ja nie wiem, co wy znowu wymyśliliście.
Czemu to są dziewiątki na tych ławkach? Nie, nie pytam. To jest TVN.
No mama Jadźki i Lesio, znaczy no pan Lesicki, byli parą, a Jadźka jest do niego podobna.
Odczepcie się w końcu.
I przepraszam, możecie przestać się wygłupiać?
Spokojnie.
Pan Lesicki ma żonę i dwójkę dzieci. I takie żarty są naprawdę nie na miejscu.
Ma żonę, dwójkę dzieci, już na nich musi płacić alimenty, już mu nie dopierdalajcie więcej.
Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Mamy takie pytanie. Pan jest praworęczny czy lewo?
No właśnie.
No prawo, a co?
Umie pan zrobić taką sztuczkę?
No, także palec.
No jaką sztuczkę?
No tak jak do modlitwy, palec na palec.
No proszę, no i co?
Lewy na prawy.
Dobra,
No,
Ale o co chodzi?
dziękujemy bardzo. A nieważne, dziękujemy.
Co jest?
Cześć.
Widziałeś ich? Basia, o co chodzi z tym prawo-leworęczny?
No, wiesz, chodzi o to, że leworęczność i praworęczność to są cechy dziedziczne, podobnie jak układanie.
Czy na podstawie tego serio można stwierdzić to? Przecież chyba z 90% ludzi jest praworęcznych.
No widzisz, chłopcy ubzdurali sobie, że jedna z ich koleżanek jest twoją córką.
<laughs> Wiesz co, no, chodzi o Jadzię Bilską, tak?
No tak, chodzi o Jadzię Bilską.
No, bardzo
Ja nie wiem, skąd oni biorą te pomysły.
Słuchaj, bo dowiedzieli się na lekcji, że ja studiowałem razem z mamą Jadzi Bilskiej. No i z tego powodu zaczęły się żarty na ten temat. No, z ciebie też to śmieszy, tak? No.
Co to była za emotka?
Tymczasem Jadzia całą sprawę zaczyna traktować bardzo poważnie i naprawdę myśli, że jest córką nauczyciela.
No Jadzia, już się nie straj, nawet jeśli to prawda, to będziesz miała ojca.
Musisz zrobić testy DNA.
Jakie testy?
No, takie na ojcostwo.
Musisz wydobyć plemnik. W sensie może być też ślina, krew.
Takie testy kosztują tylko 40 zł. Tylko jest jeden problem. Musisz mieć DNA Lesickiego.
A skąd ja wezmę jego DNA?
Idź z nim na papierosa i pozyskaj jego ślinę ze spalonego papierosa, którego wyrzuci. Albo wydobądź jego plemnik.
Chodzi o to badanie DNA, co było dzisiaj na lekcji. Bo Sandra widziała w jednym serialu, jak lekarz kradnie ślinę z kubka pacjenta i ją bada. To tak się da?
Nie da się, musisz zdobyć plemnik.
No teoretycznie się da.
A czy można zrobić takie badania w domu?
Mhm. A to też było w tym serialu?
Nie, ale w internecie pisze
Jest napisane! Jest napisane! Jest napisane!
go zrobić i to kosztuje 40 zł.
Lub telefon do kieszeni.
Po pierwsze to jest napisane, a po drugie dziewczynki doczytajcie uważnie. W aptece rzeczywiście można kupić zestaw do pobrania materiału genetycznego i kosztuje on 40 zł. Natomiast później ten materiał trzeba oddać do laboratorium, a tam badanie kosztuje już 1000 zł.
Czy one są naprawdę takie łomne?
A co dziewczynki, wy chciałybyście takie badanie zrobić?
Nie, po co?
Nie, po co? Z ciekawości pytam. Tak jakby, nie wiem, jakiś bandyta by poszedł, nie wiem, gdziekolwiek kupić broń i... A która się najlepiej nada do napadu? No ta. A co, chcesz napaść kogoś? Nie, nie, z ciekawości.
Mam tysiaka na takie badanie.
Może zróbmy zbiórkę w klasie, wszyscy są tym zajawieni.
Czternastolatka wpada na nowy pomysł.
Lesicki wcale o tym nie usłyszy. A, może sam się dołoży na zbiórkę. Albo ucieknie, bo już wiedzą.
Bilska kupiła w aptece zestaw do pobrania materiału genetycznego i zamierza porównać swoje geny z genami nauczyciela.
Dobra.
Pomaga jej w tym jej przyjaciółka Sandra.
Tylko trzeba przeczytać jeszcze instrukcję.
Jezus, czemu te instrukcje też zawsze muszą być takie malutkie literki zawsze są.
Trzeba pobrać ślinę z wewnętrznej strony policzka. Musisz otworzyć buzię. Dobra.
Jezus, jakby na rycerza miała ją mianować.
Otwórz. O, szerzej, nic nie widzę. Dobra.
Ja to oglądam, jak ona jedzie i tym patyczkiem po ryju, ona siedzi z tą gębą, to ja się zastanawiam, co ja robię ze swoim życiem, że nie wiem.
O jest.
A jest. W ogóle opowiem wam historię. Wujek Winiar, opowiem wam historię. Jak ktoś nie wie, jestem w technikum gastronomicznym i również musieliśmy pobierać próbki DNA potrzebne do badań. Tylko to nie była ślina, to nie było nasienie, to nie była krew, tylko gówno. Dosłownie i w przenośni. Musieliśmy nasrać, wziąć patyczek i to dać do próbówki. Ja się zżygałem prawie, jak to robiłem.
Mamy, teraz potrzebujemy śliny Lesickiego.
Nastolatki
No i teraz Lesicki będzie siedzieć tak z gębą i mu będą patyczkiem jeździć po ryju.
Trzymaj kciuki.
zamierzają wykraść kubek nauczyciela fizyki. Chcą pobrać z niego próbkę jego śliny, która jest im niezbędną do badania DNA.
Dzień dobry. Przepraszam, że tak naszłam pana, ale czy ja chciałam się zapytać,
Czemu tam jest jeden uczeń tylko i on? Co oni tam robili? Lesiu.
pan już wypił herbatę, bo ja chętnie pójdę umyć kubek.
To jest najgorszy sposób na wydobycie czyjegoś DNA, jaki kiedykolwiek widziałem. Tak, na szkolny zmywak pójdzie nagle z dupy.
Nie, no ja będę pił jeszcze herbatę, dobrze?
Okej.
No ile będziesz pisał tę poprawkę? Skończyłeś? No to pokaż. Sandra!
Masz?
Mam.
Gimnazjalistki są podekscytowane. Udało im się ukraść kubek nauczyciela i mają nadzieję, że dzięki temu zdobędą jego DNA. W łazience chcą pobrać materiał genetyczny.
Ciekawe, jak one mu się wytłumaczą z tego. Panie Lesiu, kobiece instynkty się odezwały i musiałam po prostu jak najszybciej wziąć i to umyć.
Nastolatki myślą, że nauczyciel ich nie znajdzie. Tymczasem Andrzej Lesicki widział, jak wbiegają do łazienki.
Jak on to widział? No kto wizję ma w oczach? Jak one wybiegły od razu. To co on turbo odpalił jakieś? Tak tam wparował.
Co wy robicie z moim kubkiem?
Nic.
Kobiece instynkty.
Testy DNA na ojcostwo, zestaw do pobrania materiału. Wyjdź proszę, dobrze? Jadzia, ty naprawdę myślisz, że ja jestem twoim ojcem?
Skąd pan wie?
No słyszałem te plotki, no ale dlaczego ty tak uważasz?
No bo razem z moją mamą gotował pan
Metamfetaminę.
spaghetti, ale zakochany pies.
No, ale to jest nazwa potrawy, tak się wtedy gotowało, to jest z filmu, wiesz?
A to, że chcieliście pisać razem pracę magisterską?
No od tego się w ciąży nie zachodzi.
Tak się robi dzieci. Wspólne gotowanie spaghetti i pisanie pracy magisterskiej. Jeśli macie dzieci i się z was zapytają, skąd się biorą dzieci, to ze spaghetti i prac magisterskich.
Co ja nie wiem naprawdę, czy twoja mama mówi prawdę, czy nie, ale ja wiem jedno, ja nie jestem twoim ojcem.
Wszyscy mnie okłamujecie, nie wierzę wam.
No i potem córka Lesia idzie z tymi próbkami DNA do szpitala, gdzie dowiaduje się, że nie może zrobić tych testów DNA, bo to kosztuje 1000 zł i nawet sam fakt, że mama jej koleżanki pracuje w tym szpitalu, nie pomaga.
Tymczasem do szkoły przyjeżdża mama Jadzi. Została o to poproszona przez Andrzeja Lesickiego.
Świetnie wyglądasz.
Dzięki. Jakoś nam
Poczekaj.
Jednak przyszli się spokojnie przywitali i nie zaczęła drzeć mordy o alimenty. To już znak, że jednak nie jest ojcem.
Słuchaj, powiem wprost. Jadzia uważa, że jestem jej ojcem.
Wow.
No. I wyobraź sobie, że próbowała nawet pobrać ode mnie ślinę, aby zrobić badanie na ojcostwo.
Co ona wymyśliła?
Pstrona wymyśliła. Nie no, ale z drugiej strony, no to... No miała prawo tak myśleć, że on pierdolił jakimś zakochanym psie, że razem studiowali. Matka też zatajała wszystko o ojcu. Te podobne nosy, uszy.
Ja wiem, kiedy to się zaczęło, bo tak naprawdę ja palnąłem głupotę na lekcji. Powiedziałem, że razem studiowaliśmy i na studiach jedliśmy razem spaghetti, ale zakochany pies. No i od tego wszystko się zaczęło, ona poskładała to.
Spaghetti ala zakochany pies, nie miałem o tym w technikum. Spaghetti z psa? Psa biorą i mielą? I kim jest Ala? No i potem się dogadały, pogodziły i koniec. Kurwa, klawiatura moja.